Siemaneczko, z tej strony AndryŚ i witam was w dzisiejszym odcinku, gdzie będziemy kontynuowali naszą wspaniałą serię w grę LayersOfFear. Dzisiejszy odcinek będzie, sądzę, że będzie szokujący. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja na samą myśl jestem przerażony. A my sobie weźmiemy tutaj, zaczniemy to wszystko. Podgłosimy troszkę jeszcze muzykę, żebyście wy lepiej to słyszeli. Dobrze. I kontynuujemy grę. Kontynuujemy zabawę. Zobaczymy. Dobrze, skończyliśmy właśnie w tym miejscu. Będziemy mieli trudny korytarz do przejścia. Mam nadzieję, że nam nic za tym korytarzem tam nie wyskoczy. W ogóle w inną stronę są drzwi. Z tego, co dobrze pamiętałem, właśnie to drzwi się otwierały w tą stronę. W tą. Dobra. Zaczynamy. No i spoko, drzwi się zamknęły. A ja nie wiem, co się tutaj będzie zupełnie działo. Jezu! Pierdolone okno. Kurwa, człowiek przerażony na maksa. Naleciało wody. Coś tam jest? Tam była adnotacja chyba poza zasięgiem. Czy my tu możemy coś sprawdzić? Włączymy sobie światło. O, i niech się pali. Lampka to nie jest lampka. Myślałem, że to jakaś lampka jest. O Jezu, dobrze. Lecimy dalej. O kurwa, jaki korytarz. Jak nie lubię takich motywów. Przedłużający się korytarz. Zaraz coś mi wyskoczy na japę. Going is circles. Błąkasz się w kółko. Nie, nie, nie. Światełko niech sobie będzie. O, tu jest jakaś, jakieś zdjęcie. Zobaczymy, co to tu jest. Ktoś tutaj na pianinie gra. Dobra. Zostawiamy, zostawiamy. Matko boska, nawet ten wiatr tak dziwnie wieje. Czemu mi się same drzwi zamykają? Co to kurwa ma być? Jest tu coś do przeczytania, do wzięcia? Nie ma nic. Dobra.
Dobra, nie ma nic. To zaraz weźmiemy. Nie, nie ma nic. Zarezerwujcie ten dzień dla nas. Mają przyjemność zaprosić na wesele, które odbędzie się w sobotę dziewiątego czerwca w kaplicy Świętego Łukasza o godzinie czternastej. Zaproszenie, ale kto zaprasza, to już kurwa nie było łaska, żeby napisać. Cześć. Siema. Tu chyba jakiś obraz powinien być. Tak to wygląda. Cześć, cześć. Ło... O Jezu! osiem, pięć, cztery. Boję się odwrócić, bo nie wiem, co za mną będzie. Na trz... Dobra. osiem, pięć, cztery. Tu do tego. Co to za dźwięki? Jezu, jak ktoś szepcze, ja pierdykam. O, ale obraz. Tragedia.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Chyba powiedziała nie, skoro ten pierścień jest dalej w tym miejscu. No, ładny, ładny. Tak bym powiedział, że bardzo ładny. Dobra. Skąd się kurwa wzięły tutaj te drzwi? Powiecie mi? The past holds back. Look closer. Ehm. Przeszłość powstrzymuje. Patrz bliżej. Jasne. Nie, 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 nie. Ty, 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 ty. To będzie odcinek, w którym po prostu umrę. Zejdę na zawał. Czemu tutaj się jest ciemno? Ten jakie tutaj ma pingle na oczach.
Nie da się tam wejść. No poważnie, muszę tam iść. Dobra, jeden korytarz przeszedłem, dałem radę. Tu mnie za bardzo nie było co, nie miało co wystraszyć. Jest tu coś jeszcze? Tamte się nie da otworzyć, bo za wysoko. No to nic, no dobra. Przestań się bujać. Dziękuję ślicznie. Nie ma tutaj za bardzo nic. Jezu, tu jeszcze jaki jeleń. No i samo się cały czas drzwi zamykają. Nie lubię czegoś takiego. Cześć jeleń. Ogień. Spoko. No i co? Zakręcimy sobie. I gdzie my tu pojedziemy na wakacje? O, popłyniemy sobie. Na ocean. Ja pier... Ale lalka. <gasps> Matko boska, kurwa, co to? Jezu. Ej. Nie, proszę was. Kurwa, jakaś pułapka to była. Jakieś światło tu jest? W ogóle? Halo? Kurwa, gdzie ja spadłem? Najdroższa. Mimo że jeszcze się nie narodziłaś, wyraźnie czuję twoją obecność. Ble, ble, ble i ble, ble, ble. Co tutaj jeszcze tak? Dobra, list. Spoko, zniknęło. Nie ma światła. Jedna lampka. Tu jest kurwa ciemno. Ło, jest. <gasps> Mat Jezus! Kurwa mać. Daj ta kurwa zapałki. Spalimy to. Dziadostwo. Ja pierdolę. Za przeproszeniem. Tu stał. Kto go tu kurwa postawił?
Jak tu zaraz coś jebnie. Wiecie co, ja bym sobie wolał tam zostać na dole już przy świetle, żeby jednak... O, mój pokój. Spoko. Ej, moment, zaraz. Coś tu jest nie tak. Co tu robi ten obraz? I co kurwa robi ta lalka tam? Cześć durniu. Żeś mnie wystraszył. Zawału prawie przy ciebie nie dostałem. Pierdolona lalka. Jezu, jakie to są głosy, jak to straszy. Na pewno. Jakie dźwięki. Kurwa, co to za dźwięki są w ogóle? Daj ta się napier... Wypiję sobie troszkę wina. Co to w ogóle są za dźwięki? Idzie tu coś czy jak? Dobra, ja sobie tu zostanę w tym miejscu. O, i nigdzie się nie ruszam. Tak, głowę sobie schowam. Kurwa, jakie dźwięki, no ja pierdzielę. Co to ma być w ogóle? Dobra. Idziemy. Może mi się nie... Może, może uda mi się nie dostać zawału kolejnego.
Now, a tiny bit to the left.
O.
Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right.
Nie wiem, żonę swoją namalował? Narysował? Dobra, boję się odwrócić. Dobra, na spokojnie. Na szczęście tutaj nic nie ma. Nie ma tam nic. No, kolejna lokacja, gdzie mnie zaraz coś jebutnie i kurwa umrę. Nie chcę tu iść, bo się boję. Boję się i za bardzo się boję. Dobra.
Dobra, to tam tak wy... Jezus! Kurwa, one wbiegły do ognia się spalić. What the fuck? Jakieś książki tu jak będzie zra... Nie, nie podchodzę na razie do tego obrazu. Ja sobie przejdę dookoła. Co się dzieje w ogóle? Szczury... W... Szczury wbiegają do ognia się spalić. Da się zapalić? Gdzieś tu w ogóle gdzieś ten? To ja muszę do tego obrazu podejść, jak nic. Taki chuj, nie odwracam się. Oje... Jeju, jak mi włosy wszędzie dęba stanęły. Uhu. No i się szczurki spaliły, ogień z... Ja pierdzielę. Kościół, coś ci się z chałupą dzieje. Ty masz opętaną chałupę, koleś. Aha. Jakiś kolejny pokój. Gdzie coś się zaraz zacznie ciekawego dziać. Nic tu nie ma. Dobra. Prąd. Zostawimy na razie. Spokoju, bo ja tu nie widzę nigdzie prądu. Nie lubię takich motywów, bo zawsze coś za tą szybą musi pierdyknąć, tak. Na pewno! Co to? No. Nie pójdę tam. Niech se płacze. <laughs> Już. Skończysz patrzeć? Skończ płakać. Ja tam nie idę. Tak, lampka mryga tam. Zaraz mi tu coś wyskoczy, ja wejdę tam, drzwi się zamkną i już będzie dupa. Nie będę mógł wrócić. Nie, ja tu zostaję, nigdzie nie idę stąd. Usiądę sobie, poczytam, mam troszkę papierów do poczytania. Zejdzie mi to akurat dość sporo czasu. Tu ja mam jakiś prezencik do otwarcia. Dobrze, że nie mogę siebie w lustrze zobaczyć. To nie byłby za dobry...
Za dobry obraz. Dobra. I chuj. I chuj. Jestem udupiony. Ona płacze coraz bardziej. Przestała. Ej. Gdzie ona płacze, jak tu nie mogę w lewo wejść? Aha, dobra. Tam jest korytarz. I tam jest... Coś mi tu kurwa szepcze. Coś mi tu szepcze i to są niefajne szepty. Nie. Dobra. Z zamkniętymi oczami. No i co teraz? Przestań płakać. No jasne. Jedna droga. A na niej kurwa podczas to sam płacz. Hm. Kurwa, jeszcze jakiś korytarz z butelkami, z lampkami. Przestała płakać. Dobra, czyli ten płacz był tylko w tamtej lokalizacji. Super. Cieszy mnie to niezmiernie, ale jak mi zaraz tu coś wyskoczy, to zawał na miejscu. No jasne. Kurde, no pełno takich korytarzy musi być. Żarty se stroicie. First step is the hardest. Pierwszy krok jest najtrudniejszy. No jasne, jeszcze kuchnia, tasaki, piecyki, wszystko niech się otworzy. Ej. Ej.
Nie! Kurwa, nie wchódź tu, proszę cię! Co to kurwa było? Skąd te jabłka tu spadły? Ja tam nie idę. Tam coś złowrogo tak trzepało w te drzwi. Kurwa. To spadło, to spadło. Dajcie mnie noża, dajcie mnie noża. Ja wezmę tego noża, tego tu na, na osłonę, żeby troszkę się... Nie wiem, czy to był dobry pomysł to klikać. Dobra. O, tu drugi nóż. Jeszcze fajniejszy. O kurwa! O, o! Ja! Nie! Proszę cię! Kurwa! Nie znikaj mi stąd! Ach! Nie! Się kurwa zaraz popłaczę.
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Co on zrobił? Spłat skóry. Ni chuja, jak się odwrócę, to coś będzie. Jezu, jak tu ciemno! Ja pierdykam. Ożeż kur... Aha, to po to jest ta szafka tutaj. Dobra. Czyli tu będziemy sobie zbierać nasze kawałki skóry? Czyjejś skóry? No dobra, no spoko. Tak wygląda ten pierwszy mo- moment rysunku, pierwszy motyw rysunku. Jakieś to są pelikany.
Czyli co? Czyli nam się po prostu gra... Co, zapisała w tym momencie? Dobra, dobra, okej, już mniej więcej wiem, o co chodzi. To był motyw po prostu, że gra nam się zapisała w tym momencie. Mamy do zdobycia jeszcze pięć jakichś elementów chyba tej układanki całej. Tak więc w jed-, w każdym odcinku postaram się zdobyć jeden element. Dobrze, w tym odcinku zdobyliśmy jeden element i tym wspaniałym płótnem zakończymy tą serię. To znaczy serię, ten odcinek. Jeżeli będziecie chcieli następny odcinek, to wiadomo, lajkujcie, komentujcie. Czy chcielibyście właśnie to, to napiszcie w komentarzach. Ja pod każdym komentarzem postaram się dać łapkę w górę i, w, i wkleję wam link do poprzedniego odcinku i zobaczycie właśnie, jak to było z tym pierwszym na moim odcinkiem. I będziemy kontynuowali dalej tą serię. Myślę, że następny odcinek bym wrzucił koło środy. Tak żebyśmy mieli, żebym ja miał troszkę odstępu. Mój organizm się troszkę uspokoił <laughs> przed tym strachem dalszym, bo sądzę, że będzie coraz ciekawiej. Tak więc dobra, ja się z wami żegnam. No i co? No i do jutra. Piona!